To ptak, to samolot, nie, to Superman. Uuu. Wylądował. Cześć! Zapraszam Was na film poświęcony komiksowi Superman na cztery pory roku, który jest częścią wielkiej kolekcji komiksów D C Bohaterowie i Złoczyńcy. Autorami tego tytułu są y, jephloeb, czy jakoś tak, oraz Timsale, świętej pamięci. A jest to trzydziesty dziewiąty numer. Jak widzicie, tutaj na grzbiecie jest fragment takiej panoramy. Za tą kolekcję odpowiada wydawnictwo Hachette. I tutaj mamy cenę okładkową czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w tym miejscu. A ja kupiłem ten komiks w Empiku. Jest to dosyć nietypowe jak na mnie, że kupuję po pierwsze komiks z kolekcji, a po drugie a, w ogóle robię film o tym, o komiksie superbohaterskim. Ale uważam, że ten komiks na to zasługuje, na to, że go kupiłem, e, i na to, żeby zrobić o nim film. Dlaczego go kupiłem? Kupiłem go dlatego, że e, to jest bardzo klasyczna historia Supermana. Jeden e, z komiksów, które po prostu warto mieć w, swoje, w swojej biblioteczce. A po drugie, a prawdopodobnie Egmont długo tego komiksu nie wyda jako taki standalone, e, samodzielny po prostu tytuł, e, więc uznałem, że za trzydzieści pięć złotych, bo tyle za niego zapłaciłem z kuponem, e, dwudziestoprocentowym kuponem rabatowym, to naprawdę się to opłaca. Bo te czterdzieści pięć złotych na okładce w przypadku Egmontu pewnie to by było jakieś osiemdziesiąt dziewięć złotych. E, tutaj jest ponad dwieście dwadzieścia stron, więc naprawdę i komiks jest wydany bardzo przyzwoicie. Ten może lakierowana okładka, ona jest troszkę inaczej wykonana niż robi to na przykład Egmont, natomiast to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. Tutaj jeszcze stopka redakcyjna. I tak, generalnie komiks ten składa się z wstępu, e, komiksu podstawowego, czyli Superman na cztery pory roku oraz a, trzech takich małych dodatków i genezy. A wstęp to jest, to są te dwie strony. One oczywiście opowiadają o tym, jak autorzy a, doszli do tego, że w ogóle ten komiks powstał.
Ale zaczyna się to od wiosny, czyli tytułowych czterech pór roku. W tym komiksie nie dostaniemy takiej klasycznej genezy bohatera, czyli tam Kal-El zostaje wsadzony przez swoich rodziców do kapsuły i wystrzelony z planety, która umiera i, i tak dalej. Nie? Nie, tego tutaj nie dostajemy. E, oczywiście są nawiązania do tego, że e, Marta Kent i a Boże, jak on się tam nazywał? E, <clears throat> no, <clears throat> przepraszam, wtopa. Jak, jak mu tam było na imię? Jonathan? Jonathan. Jonathan i Marta Kent, że znajdują tego chłopca, tak? Że mm, przysposabiają go jako rodzice zastępczy, ale w zasadzie e, nie ma tutaj, nie traktują go jako e, nie swoje dziecko, wręcz przeciwnie. Relacja pomiędzy e, Clarkiem a jego rodzicami świetnie jest tutaj pokazana. W ogóle jest to komiks mało superbohaterski, a bardziej obyczajowy, pokazujący, jak e, ktoś taki jak Superman, e, jak bardzo trudno jest mu się odnaleźć w świecie ludzi. E, w świecie, gdzie po prostu on jest inny i do tego świata nie pasuje i on to czuje, że w jakiś sposób odbiega od e, tych innych ludzi. E, wracając, ta relacja bardzo ciepła, e, bardzo taka osobista, e, w której trochę dorastający, zagubiony młody chłopak e, potrzebuje pomocy swoich rodziców. Świetnie to jest tutaj opowiedziane i naprawdę bardzo fajnie się to czyta. E, Sam komiks w ogóle czyta się dosyć szybko. Tempo jest tutaj świetnie zachowane, dialogów, tekstów nie ma jakoś tak bardzo dużo. Są, często są takie momenty, kiedy mamy jakąś część dialogową i oprócz tego pojawia się narracja którejś z postaci, bo często jako ten narrator mamy tutaj czy to właśnie Jonathana, o, o, ojca Clarka, albo e, którąś z innych postaci i one opowiadają o pewnych rzeczach, a w międzyczasie obserwujemy to, co dzieje się na kadrach i e, to, co postacie mówią w dymkach. Świetnie to ze sobą współgra i naprawdę pod względem opowieści e, samej w sobie, fabuły, e, ten komiks to nie jest komiks superbohaterski, to jest bardziej komiks obyczajowy. Komiks o e, dojrzewaniu osoby trochę niepasującej do otaczającego go świata, e, nie potrafiącej odnaleźć się, bo nie rozumie pewnych rzeczy, e, jednocześnie wie, że jest wyjątkowy, chce e, robić rzeczy niesamowite dla innych, jak najwięcej, e, i trochę jest w tym wszystkim zagubiony.
Oczywiście przechodzi też swoistą przemianę. E, powiedzmy, że następują jakieś pierwsze takie e, miłostki, które mm, też wpływają, dajmy na to, na jego osąd czy decyzję i tak dalej. E, z prowincji, czyli tego Smallville, w którym e, Clark się wychowuje, przechodzi do e, Metropolis, czyli miasta, w którym funkcjonuje sam Superman i dochodzi tutaj do konfrontacji z Lexem Luthorem. I to też bardzo fajnie jest pokazane. Nie ma tutaj e, specjalnie jakichś walk, czy w, w ogóle te, ten, w tym komiksie nie ma e, jakiejś takiej brutalności. On jest raczej tego pozbawiony. E, natomiast zupełnie na innym gruncie odbywa się tutaj pewnego rodzaju rywalizacja, a, czy też e, pomoc ludziom potrzebującym tej pomocy. Świetne e, rysunki, które ktoś może powiedzieć, one są brzydkie. Na pewno są stare, to jakby widać, że ta kreska, ona często jest taka e, bardzo odręczna. Widać, że tutaj jest kontur po prostu nałożony, a potem jest tusz i kolor, e, ale to pasuje do tej historii. Świetnie się to prezentuje. E, są kadry ładniej narysowane, są takie, które e, można powiedzieć, że są lekko brzydkawe. E, nie wiem, jaki był materiał źródłowy, natomiast takie piękne rozkładówki to też naprawdę cieszy oko i w ogóle to, jak jest Superman rysowany, ta jego szczęka, ta jego bryła, jest po prostu kolos, ale wygląda jak taki wielki bobas napakowany, nie? I to jest bardzo charakterystyczne. Dla mnie ten komiks świetny pod względem fabularnym, a pod względem graficznym no to jest kwestia gustu. Mi po prostu ta gra, kreska tutaj bardzo pasuje. Ktoś może powiedzieć, że nie do końca. Um, moim zdaniem jest klimatyczna, pasuje do czasów, kiedy ten komiks powstawał i też do samej fabuły jako takiej, do po prostu momentu, w którym się to odbywa. Poza tym podstawowym komiksem tutaj kilka takich wątków jest poruszonych, ale kończy się ten komiks i e, e, mamy tutaj coś na zasadzie takiej e, galerii starych zdjęć i troszkę do tej galerii odnosi się później, e, kiedy Clark spotyka Bruce'a. Bardzo taka krótka historia. E, druga, ona nie ma tytułu jako takiego.
I jeszcze trzecia opowieść o Samie i to jest coś w rodzaju takiego tributu dla a, syna jednego z autorów. Yy, nie pamiętam teraz, to jest na końcu opisane, tutaj chyba gdzieś w, tym, w tej części. Syn chyba Leba miał raka kości i do tego odnosi się tamta historia. Oprócz tego tutaj jest minimalny taki dodatek, w zasadzie jedna strona. Takich okładkowych rzeczy tutaj jest troszkę więcej, bo one się przeplatają tam po drodze właśnie, są uwydatnione w samej historii. Także jeszcze parę słów zakończenia i na końcu pojawiają się polecane lektury, czyli kolejne tomy, jakie tam w ramach tej serii będą się pojawiały. Powiem tak, nie jest mi może z Supermanem po drodze. To jest bohater, który niespecjalnie cieszy się moim zainteresowaniem. Natomiast wydaje mi się, że warto mieć jeden, dwa, trzy tytuły, po które należałoby sięgnąć, przeczytać, żeby zrozumieć, czym Superman w swoich działaniach się kieruje i ten komiks bardzo fajnie to obrazuje. Jego charakter jako postaci. Polecam serdecznie Superman na cztery pory roku. Ja oprócz tego planuję jeszcze gdzieś tam w przyszłości kupić sobie Superman amerykański Obcy, który jest zupełnie jakby inną historią i e, prawdopodobnie Superman Czerwony Syn, który też jest taką alternatywną wersją Supermana, ale to jakby już tak e, poza tym. Polecam. E, jeśli macie możliwość, idźcie do Empiku e, i e, kupcie sobie stacjonarnie. Mm, jeśli ktoś by chciał właśnie taki kod dwudziestoprocentowy rabatowy, to Empik ogólnie je wysyła, jeśli dokonacie zakupów online, to przy odbiorze możecie właśnie zakupić taki komiks z takim rabatem, ale na forach internetowych, gdzieś tam na Facebooku, na grupach pewnie ktoś się z Wami podzieli takim kodem. Tyle ode mnie, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, zapraszam do innych moich filmów i do usłyszenia. Na razie, cześć.